Dzień dobry, cześć, Przemo z tej strony. Naszym celem jest odwiedzanie najpiękniejszych rowerowych miejsc w Polsce. Takim właśnie miejscem jest Szlak Orlich Gniazd i za chwilę Wam o nim opowiem, także zapraszam na krótką relację. Trzymajcie się, miłego oglądania. Hej! A korzystając z okazji, że właśnie tutaj rozpoczynam swoją relację, przedstawiam Wam ruiny zamku w Bydlinie. Choć ponoć nie był to zamek, pełnił bardziej funkcje sakralne i właściwie my jesteśmy na styku granic województwa małopolskiego i śląskiego i jadąc z Częstochowy do Krakowa szlakiem Orlich Gniazd, Bydlin będzie pierwszą atrakcją tej małopolskiej części szlaku Orlich Gniazd. Na rowerowym szlaku Orlich Gniazd znajdziemy wiele atrakcji, które są bardzo dobrze opisane i wyeksponowane, wszystko w języku zazwyczaj polskim i angielskim. I często znajdziemy takie miejsca obsługi rowerzystów, miejsca odpoczynku dla rowerzystów, zadaszenie z ławeczkami i często z miejscem na grilla czy ognisko. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę wszystko dobrze doinwestowane. O kierunku naszej podróży, o ciekawostkach, atrakcjach i o dystansie do danych atrakcji informują nas takie właśnie oznaczenia. Czerwona strzałka oznacza kierunek, w którym właśnie mamy się udać. A tutaj obok miejsce obsługi rowerzystów i właśnie w tym miejscu możemy sobie usmażyć ziemniaczka, kiełbaskę czy jakieś warzywko. Jest miejsce na ognisko.
Szlak został tak poprowadzony, aby z reguły omijać główniejsze drogi, dlatego albo biegnie ścieżkami rowerowymi, albo właśnie takimi spokojnymi uliczkami. Sama natura, las, no tutaj po prostu rewelacja, jazda rowerem to czysta przyjemność. Także ja lecę dalej, pokażę Wam inne fajne miejsca. Czasami warto nieznacznie odbić ze szlaku, chociażby żeby zobaczyć takie atrakcje jak Pustynia Błędowska. No niezwykłe miejsce właściwie na skalę europejską. Polecam zdecydowanie na rower. Można sobie zrobić pętelkę dookoła Pustyni Błędowskiej. Naprawdę obłędna sprawa. Jesteśmy obok zamku w Rabsztynie, który właśnie jest odbudowywany i niedługo nabierze swojego ostatecznego kształtu. Tutaj w Rabsztynie oddzielają się dwa szlaki. Szlak pieszy Orlich Gniazd i szlak rowerowy. Szlak rowerowy biegnie w kierunku zamku w Rudnie koło Tenczynka, dalej przez Tenczyński Park Krajobrazowy i do Krakowa. My z turystami wybieramy szlak pieszy, to jest trasa biegnąca wzdłuż szlaku pieszego, która biegnie przez Pieskową Skałę, dalej przez Ojcowski Park Narodowy, Dolinę Prądnika, Giebułtów i dopiero Kraków. Wydaje nam się ten szlak dużo bardziej ciekawy dla turystów, choć w zamek w Rudnie też robi dobrą robotę i cały Tenczyński Park. Lecimy dalej. Za mną Pieskowa Skała, jedno z orlich gniazd. Orlimi gniazdami nazywano twierdze, które broniły dawnego szlaku handlowego. Tuż obok maczuga Herkulesa, skała o specyficznym kształcie. No i całe to miejsce to jest jedno z głównych atrakcji turystycznych regionu.
Po drodze znajdziecie sporo restauracji, ale także miejsc noclegowych, od hoteli po kempingi. Warto sobie wcześniej jednak nocleg zarezerwować, bo region cieszy się sporą popularnością, zwłaszcza wśród rowerzystów. Jak widzicie, rowery wiszą tutaj na słupach, więc jak widać, region jest bardzo popularny. My zmierzamy do Ojcowskiego Parku Narodowego i to będzie ostatni punkt naszej wycieczki. Lecimy! Jestem w Ojcowskim Parku Narodowym w Ojcowie, który wraz z Doliną Prądnika tworzy super miejsce na rowerowe wojaże. Całe rzesze mieszkańców Krakowa zjeżdżają się tutaj, żeby właśnie pojeździć na rowerze. Zresztą cała Jura Krakowsko-Częstochowska to magiczne miejsce na rower, pełne zamków, pięknych skał, jaskiń i dzikiej przyrody. Mam nadzieję, że zobaczymy się na szlaku i mam nadzieję też, że nie przynudzałem za bardzo, żeście się nie nudzili. Do zobaczyska. Cześć!